O doświadczeniach związanych z partycypacją w praktyce mówili przede wszystkim przedstawiciele największych polskich miast. Okazuje się, że każde ma swój sposób na realizację założeń budżetu obywatelskiego.
Historia budżetu obywatelskiego w Sopocie jest jakby rozwinięciem wcześniejszych konsultacji budżetowych, które żeśmy bardzo szeroko prowadzili, bo wszystkie budżety przez ostatnią dekadę były dosyć szeroko zawsze konsultowane z mieszkańcami miasta. Przed uchwaleniem budżetu odbywało się szereg spotkań, gdzie no to mieszkańcy wskazywali szereg potrzeb, które winny się w budżecie znaleźć.
Uprościliśmy maksymalnie formułę składania wniosków i to, co, jak powinien wyglądać wniosek. W tym celu zostały oddelegowane specjalne osoby, które na co dzień y, każdego z wnioskodawców informowały, wspomagały.
Ponieważ do tej pory mieliśmy cały czas twarde projekty, a zatem projekty o charakterze inwestycyjnym, prostsze chyba w realizacji, panie prezydent. Chociaż niektóre dość skomplikowane, na pewno przekładają się na dwa lata, tak, czasami pewnie na trzy. Natomiast co ważne, tak, jest oczekiwanie co do wprowadzenia także projektów miękkich i takie możliwości rozważamy na kolejny rok.
Jeszcze minuta, pani prezydent.
Ale budżet obywatelski nie tylko pozwala mieszkańcom złożyć i wybrać projekty, które mają być realizowane, kształtuje także obywatelskie postawy.
Ludzie muszą zobaczyć istniejący bezpośredni związek między własną obywatelską decyzją a jej efektami w postaci czegoś, co mogą zobaczyć, mogą dotknąć, mogą czymś się ucieszyć, mogą czymś po-, coś pokazać innym sąsiadom, że jak się zorganizowaliśmy, to się nam udało.
A w ten sposób mieszkańcy uczą się współpracować i podejmować odpowiedzialne decyzje. Podczas seminarium rozmawiano także o nowych narzędziach partycypacji publicznej i regulacjach prawnych funkcjonowania budżetów obywatelskich w Polsce.
dwadzieścia minut przerwy. Dziękuję bardzo.